Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym sobie porozmawiać na temat tego, dlaczego nasze auto nie ma mocy. Po pewnym czasie użytkowania wielu z Was ma problem z tym, że auto prędzej czy później straciło swoją moc. Przynajmniej ta moc nie jest tak odczuwalna jak wcześniej, czyli auto nie jest zrywne, silnik nie ma takiej elastyczności, jak mieć powinien. Nie mówię tutaj o sytuacji takiej, że mamy silnik diesla lub silnik doładowany w każdym razie, czy to turbiną, czy to kompresorem. Chodzi generalnie o to, że podczas upałów, gdy mamy lato, temperatury dochodzą do 30 stopni, nawet więcej, stojąc w korku lub jadąc w mieście, czujemy, jakby auto miało takiego muła. Czyli silnik był mniej elastyczny, słabiej reagowało na gaz, słabiej wkręcało się na obroty. Chciałbym od razu na samym początku powiedzieć o tym, ze względu na to, że każdy silnik doładowany ma chłodnicę powietrza, tak zwany intercooler. Ja na ten temat zrobię osobny odcinek, ale tutaj mogę Wam powiedzieć tylko tyle, że w czasie upałów, jazdy w korkach jest to zupełnie normalne. Auta mają ileś lat. Intercooler ma za zadanie schłodzić nam powietrze, jakie trafia do silnika. Wiadomo, że ciepłe powietrze ma większą objętość, zimne powietrze ma tę objętość mniejszą. Generalnie chodzi o to, żeby jak najwięcej powietrza trafiło do cylindrów, więc powietrze musi zostać w tej chłodnicy naszego powietrza, w tym intercoolerze schłodzone. Więc jeżeli macie taki objaw, że są upały, jedziecie autem, te auto Wam muli, a dajmy na to wieczorem wyjedziecie sobie czy w nocy i temperatury spadają gdzieś do 20 stopni, Auto wraca na swoje obroty, jest żwawe, reaguje fajnie na gaz. Nie zaprzątajcie sobie tym głowy. Ile miałem diesli, we wszystkich było to samo. Także spokojnie. A teraz wymienię Wam kilka punktów, które należałoby sprawdzić, jeżeli wykluczyliśmy już to, co powiedziałem przed chwilą, a auto tej mocy nie ma. Pierwsza rzecz, dlaczego auto może nam mulić. Jest to turbina i wiele rzeczy przy niej. Pierwsza rzecz w turbinie jest to zacięta geometria. Po prostu turbinę mamy sterowaną gruszką lub sterownikiem, który ma za zadanie nam wysterować tą zmienną geometrię i turbina, jeżeli ją ma zaciętą, możemy odczuwać spadek mocy. Nie tylko sama zmienna geometria może być winna spadkowi mocy, może być uszkodzony sterownik, może być nieszczelna gruszka. Do gruszki idą przewody podciśnienia, więc te przewody należałoby sprawdzić, bo mogą być sparciałe, oraz sam zaworek, który steruje podciśnieniem, czyli N95, może być uszkodzony. Więc pamiętajcie, że należałoby sprawdzić wszystko dookoła. To, że zmienna geometria nie działa, nie znaczy, że ona jest zapieczona. Może to oznaczać też sterownik, gruszkę, przewody podciśnienia lub N95 zaworek uszkodzony. Kolejną usterką, z którą się spotkałem, że auto nie miało mocy, był to czujnik podciśnienia. W różnych autach on może być w różnych miejscach, może być w rurze dolotowej do kolektora ssącego. U mnie jest w kolektorze ssącym. I teraz, jeżeli mamy delikatne przedmuchy oleju z turbiny, czyli gdzieś tam zawsze, jak wiadomo, czy z odmy, gdzieś mamy troszkę tego oleju w rurach dolotowych, trafia on do kolektora ssącego, do tego, jak wiadomo, w dieslach EGR, jeżeli ktoś go nie zaślepił, tworzy nam się w kolektorze ssącym nagar. Tak samo ten nagar będzie się osadzał na naszym czujniku. Więc jeżeli macie problem ze spadkiem mocy, sprawdźcie, wyczyśćcie. Może być tak, że taka błahostka będzie przyczyną waszego problemu.
Kolejna rzecz, przed chwilą o niej też wspomniałem, jest to EGR. Ze względu na to, że często on jest zwyczajnie w naszym aucie zabrudzony, może zaciąć się w pozycji otwartej, będzie nam wpuszczał spaliny do silnika, gdzie też możemy odczuwać spadek mocy ze względu na to, że EGR powinien być uchylony i wpuszczać spaliny do dolotu w momencie, jak jesteśmy na biegu jałowym, a silnik chodzi na wolnych obrotach, wtedy EGR powinien być uchylony. Jeżeli dajemy gazu, EGR powinien się zamknąć i do naszego kolektora powinno wpadać czyste powietrze. Więc jeżeli będzie wpadało i powietrze, i spaliny, możemy także odczuwać spadek mocy. Dlatego ja jestem tak wielkim zwolennikiem zaślepiania właśnie EGR-a. Następna usterka, z którą możemy się spotkać, jest to zapchany filtr cząstek stałych. Na początku jest to spadek mocy, potem może dojść do tego, że nawet auto nie będzie nam chciało odpalić. Jak do tego dojść? Komputer zazwyczaj powinien wywalić nam błąd lub zwyczajnie podpinamy swój komputer diagnostyczny, sprawdzamy, jakie mamy ciśnienie przed filtrem, a też wtedy, nawet jeżeli na desce nie mamy błędu, powinniśmy go odczytać komputerem diagnostycznym. Dlaczego filtr nie będzie nam się wypalał? Może być tak, że jeździmy tylko po mieście. On się nie będzie wtedy miał warunków, żeby się aktywować. Możemy mieć termostat lub coś uszkodzone, bo żeby ten nasz filtr cząstek stałych zaczął się wypalać, muszą być spełnione pewne warunki. Jeżeli coś będzie w naszym silniku chodziło nie tak, jak powinno, zwyczajnie filtr nie będzie nam się wypalał. I tak samo możemy mieć auto albo zamulone, albo z czasem zacznie nam gasnąć, nie odpalać, bo zwyczajnie spaliny nie będą miały przepływu. Kolejną usterką, z którą możemy się spotkać, jest to nieszczelność pomiędzy turbiną a kolektorem ssącym. Dlaczego? Po drodze mamy przepływomierz. Przepływomierz daje nam informację do sterownika silnika, ile powietrza wpada nam do silnika. Jeżeli gdzieś po drodze mamy nieszczelność, będzie zbyt mało powietrza do paliwa. Kolejną usterką, z jaką możemy się spotkać, jest to, tak jak też wspomniałem przed chwilą, Przepływomierz. Ta sama zasada co nieszczelny dolot. Identyko, tu nie ma już o czym mówić. Następna rzecz. Zapchany filtr powietrza lub filtr paliwa. Wiadomo, jeżeli mamy zapchany filtr paliwa, może tego paliwa nie dochodzić tyle, ile potrzeba. Auto będzie nam muliło. Filtr powietrza zapchany nie da nam wystarczającej ilości tego powietrza, aby silnik mógł swobodnie odetchnąć. Następną rzeczą, już bardziej kosztowną, można powiedzieć, jest uszkodzenie wtryskiwaczy. Jak to się może objawiać? Auto może nam coraz gorzej odpalać, coraz bardziej kopcić, może nie chodzić. Będziemy mieli wrażenie, że nie chodzi nam na wszystkie cylindry. No i tu nam da odpowiedź tylko komputer diagnostyczny lub jeżeli ktoś nie ma, test przelewowy. Macie tam na przykładzie Kii, pokazywałem, jak taki test przelewowy zrobić, także śmiało każdy może zrobić to sam. Kolejna rzecz, to jest z tych niestety bardziej kosztownych, jest to słaba kompresja. Objawy będą podobne jak przy uszkodzeniu wtryskiwaczy, czyli auto też może nam chodzić nie na wszystkie cylindry, może rzucać silnikiem. No tutaj już jedynie musimy mieć przyrząd, w którym sprawdzimy kompresję i tyle. Kolejną rzeczą, jaka przychodzi mi do głowy, jest zapchany kolektor ssący. W jaki sposób może się nam zapchać? Będziemy mieli uszkodzoną odmę. Olej będzie dostawał się do dolotu, do tego EGR pomału, pomału będzie tworzył nam się tam nagar. Te kanały, którymi dostaje się powietrze, będą coraz miały mniejszy prześwit. W efekcie będzie do silnika wpadało mniej powietrza i mamy spadek mocy. Większość usterek, które wymieniłem, dotyczy silników diesla lub silników doładowanych. Teraz jeżeli chodzi o silniki benzynowe, są to zużyte świece. Silnik może nam nie chodzić na wszystkie cylindry. Nawet po wykręceniu tej świecy może okazać się, że ta iskra tam jest, ale ona będzie za słaba, aby doszło do zapłonu. Jeżeli świece będziemy mieli dobre, mogą być przewody wysokiego napięcia. Do tego może być zużyta kopułka z paluchem. To wszystko może nam powodować spadek mocy lub taki efekt, że silnik nie będzie nam chodził na wszystkie cylindry. Już ostatnią usterką, z którą się było mi dane spotkać, były to awarie sondy lambdy. Jak działa sonda lambda pokrótce, bo pewnie o tym też zrobię odcinek. Sonda bada sobie na podstawie spalin stosunek paliwa i powietrza. Jeżeli ona będzie uszkodzona, także możemy mieć efekt braku mocy. Objawiać się to będzie pewnie albo czekiem, albo po podłączeniu komputera też wyskoczy nam błąd. Dobra, myślę, że tutaj to już wszystko. Jeżeli Wam się podobało, zostawiajcie łapki, subskrybujcie, udostępniajcie filmiki. Dalej niech to się niesie. I tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku.